Wjeżdża pociąg Rychy Krušnohor, relacji Cheb, Praha Hlavní nádraží. 362 084-6. No i mamy skład zastępczy, no cóż. Ale ten jest Interjet. Wsiadam więc do niego i wracam do Pragi.
Právě i dneska jako
No i opuszczamy stację Karlowe Wary. Mamy lekkie 5-minutowe opóźnienie. No cóż, jak dzisiaj pierwszy wagon był nie od Interjeta, ale reszta wagonów już jest. No i zamiast Vectra Skoda, też ciekawostka. No nic, wracam więc do Pragi.
Viděla. Nebo věděla. Viděla, ne, jediné, co mi to nahlásilo, to bylo to, že právě se dostala do gymu. To bylo reálně jediný.
Lidi by to střídat.
Střídat.
Що йому, що вже
Dámy a pánové, příští stanice Ostrov nad Ohří, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minut.
Ježiš, tak se
To taky.
Tak hlava. Ne, dobrý.
То надо буде набрати, дивись, якщо ми там будемо десь часу з нього. 40, а ти попробуй, посовіщаємося, пообщаємося, сойдемося по ціні, саме контакти. Добі. Ні, есть параметры 50.
Я скажу зразу,
Ага.
скільки ти хочеш.
Я не знаю, Машини, там машини, блядь, за 3 часа вже там. Так уже назад.
No jako takže
Ми вже одну раму, коротше, забрали. З Карловим Варою їдемо цей. Зірку. Зірку вже забрали до двома
Одна,
Так?
Dámy a pánové, příští stanice Kadaň Prunéřov, pravidelný příjezd 17 hodin 51 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Teplice v Čechách.
No, nevydřel si.
Godziny montaż. Czemu są niewprowadzone?
Dámy a pánové, vítáme vás v rychlíku číslo 617 ze stanice Cheb do stanice Praha hlavní nádraží. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 19 hodin 7 minut.
No i mamy jakieś problemy techniczne. Stoimy na stacji Ústí nad Labem Hlavní nádraží. Wedle zapowiedzi odjedziemy stąd z około 35-minutowym opóźnieniem. No cóż, tutaj na tej stacji zmieniamy kierunek jazdy. Powinniśmy mieć zapotrzebną lokomotywę z tamtej strony, no ale jak na razie nic się nie podłącza. No cóż, i tak na spokojnie zdążę na przesiadkę w Pradze. To przy okazji wam ujawnię ten kawałek tajemnicy. Z Pragi wyjadę pociągiem Euronight Slovakia, racji Praha Hlavní nádraží Humenné, który prowadzi również wagony do stacji Warszawa Wschodnia. No i tymi wagonami, tym wagonem z tego składu udam się do stacji Czechowice-Dziedzice. No i później z Czechowic-Dziedzic będę wracał dalej do Goleniowa. No a w jaki sposób to jeszcze wam opowiem w Czechowicach-Dziedzicach. No cóż, my tutaj tak na razie stoimy. No i czekam więc dalej na odjazd. No i zmiana planów. Za chwilę przyjedzie tutaj do Ústí nad Labem pociąg Rychlík Labe, racji Děčín Hlavní nádraží, Praha Hlavní nádraží. No i się przesiądę na ten pociąg i nim udam się do Pragi.
Bo my tam jeszcze będziemy stać, opóźnienie wzrosło do 45 minut. No co zrobić? Mamy tutaj przesiadkę. Czekam więc na przyjazd Kalabę, który właśnie wjechał. No nic, wsiadam więc do niego i wracam do Pragi.
No i jestem z powrotem na stacji Praha Hlavní nádraží. Rychlikiem Labe dojechałem planowo. I w sumie dobrze, że się przesiadłem. Mój Rychlik Krušnohor, który miałem tu przyjechać, ma w tej chwili około 65 minut opóźnienia. Więc jeszcze trochę czasu zajmie, zanim on tutaj przyjedzie. No ja już czekam będę czekał na mój pociąg Euronight Slowakia, którym udam się do stacji Czechowice-Dziedzice. No konkretnie, jak mówiłem, tym wagonem, który będzie jechał do Warszawy. No cóż, może jeszcze uda mi się coś jeszcze tutaj złapać. A jak nie, to będę czekał na moją Słowakię. Odjeżdża pociąg Super City relacji Praha Hlavní nádraží Opawa Východ 682007-0. No i tam wjeżdża Eurocity Baltic Express, opóźniony 10 minut. No i przyjechał. Odjeżdża pociąg Rychlik Przerowski Żubr relacji Praha Hlavní nádraží Přerov 660 101-7.
Odjeżdża pociąg RegioJet, relacji Praha Hlavní nádraží, Przemyśl Główny. No i odjechał pociąg RegioJet, relacji Praha Vršovice, Uwary. No i podstawia się skład pociągu Euronight Słowakia do stacji Humenné i Warszawa Wschodnia.
Nemůže dopravce České dráhy do stanice Praha Smíchov, Rokycany a Plzeň hlavní nádraží s odjezdem ve 22 hodin 5 minut odjede od nástupiště číslo 1 jižní část.
193 027 -0. Wsiadam więc do niego, jadą do Czechowic Dziedzic. No i opuszczamy stację Praha Hlavní nádraží, odjeżdżamy z lekkim dwuminutowym opóźnieniem. Cóż, pora trochę odpocząć, zobaczymy się już w Bohuminie.
Na rovnou
Nie, to ile? Mówię, że 26. 19.
No i jestem na stacji Bohumin. Przyjechaliśmy tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. No i cóż, te wagony do stacji Humenné, czyli główna część składu, odjedzie o godzinie 2:59, a my czekamy na pociąg Euronight Chopin. To my pojedziemy już do Warszawy, no i ja do Czechowic-Dziedzic. No i my odjedziemy o godzinie 4:05. No nic, pozostaje jeszcze nam czekać na przyjazd pociągu Euronight Chopin. No i dam wam znać, jak już będziemy, nasz skład będzie w całości sformowany. No i właśnie nasze wagony zostały doczepione do składu pociągu Euronight Chopin. No cóż, czekamy więc jeszcze na lokomotywę, która nas pociągnie dalej. No w międzyczasie zauważyłem, tutaj na bocznym torze stoi słowacki banan. No a tutaj jedzie ten wagon do stacji Humenné. No cóż, pociąg Euronight Slowakia odjedzie z opóźnieniem. No już miał odjechać jakieś 4 minuty temu. O, tam stoi elefant. Podjechał tutaj. No i tam dalej Leo Express. No nic, zobaczymy, co nas tutaj pociągnie dalej. No i może jeszcze uda się nagrać mi odjazd Słowakii. No i coś tutaj podjeżdża pod nasz skład. Zaraz zobaczymy, co to jest. No to jest husarz. Tak, husarz PKP Intercity. EU44009.
No i tutaj Vectron odczepił się od składu pociągu Euronight Slowakia. Nie wiem, co tutaj się dzieje. Aplikacja pokazuje, że niby odjechał i że niby do Czadcy jest zastępcza komunikacja autobusowa. Nie wiem, o co tutaj chodzi. No cóż, postoję trochę, to jeszcze zobaczymy, co tu się będzie działo. No nic, poczekam jeszcze troszkę, zobaczę, co tutaj się wydarzy. No i cóż, wedle aplikacji jest awaria sieci trakcyjnej na odcinku Czadca Mosty u Jabłonkowa. No i pociąg Euronight Slowakia na tym odcinku jest zastąpiony komunikacją zastępczą. No cóż, czasami i tak bywa. Czyli już wiele nam się tutaj wyjaśniło, czemu tutaj takie są manewry z tą lokomotywą. Po prostu skład dalej ludzi zabierze, którzy przyjadą tutaj autobusem, zabierze ich do Pragi. No nic, wracam więc do swojego wagonu. Czekam na odjazd, zobaczymy się już na stacji Czechowice-Dziedzice.